Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Dzisiaj witamy się z wami z zupełnie innego miejsca. Jesteśmy w tej chwili niedaleko Wilanowa. O, Salvatore mi się tutaj, proszę bardzo. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy teraz w takim miejscu, które nazywa się Lake Park, Park Wilanów. To jest nowe miejsce i o ile się nie mylę, chyba istnieje od tego roku, przynajmniej my w zeszłym roku nic na jego temat nie słyszeliśmy. A, ale to jest, słuchajcie, już wam pokazuję, taka miejscóweczka, gdzie można odpocząć od miasta, można się zrelaksować, zjeść coś dobrego w ciągu dnia, spotkać się ze znajomymi, przyjść tutaj się poopalać, ale co też jest fajne, można wpaść, wpaść na imprezę wieczorną, bo Lake Park Wilanów jest otwarty przez cały tydzień i o ile się nie mylę, w tygodniu od godziny dziesiątej, a w weekendy od godziny dziewiątej. No i słuchajcie, postanowiliśmy, że przyjedziemy tutaj dzisiaj, pokażemy wam, jak to wygląda, chociaż um, rozmawialiśmy tutaj z jedną osobą odpowiedzialną za to, co tutaj się dzieje i przekazała nam, że wczorajsza pogoda troszkę zmiotła to, <laughs> to miejsce, więc teraz są tutaj w stanie, znaczy tutaj wszystko ogarniają, sprawdza, sprawiają, żeby było przystępne dla ludzi, ale mimo wszystko ja i tak wam pokażę. Salvatore stwierdził, że musi zjeść jakieś śniadanko, więc będziemy próbować, jaka jest kuchnia. No i co? Życzę wam miłego oglądania.
Słuchajcie, nie uwierzycie, zmiana planów. E, mieliśmy coś zjeść, jakieś śniadanko, napić się jakiejś kawy, ale oczywiście kto? Ci przeze, przede mną tutaj stwierdzili, że jednak nie chcą tam siedzieć, bo trochę wieje, bo trochę mokro. Nie będę tego komentować, ale jedziemy teraz do Wilanowa. Tutaj gdzie jest Park Wilanowski w Wilanowie e, i tam się zatrzymamy na jakąś kawusie. Także tak jak słyszycie, zmiana planów. Z nami to normalka. Salvatore, ce la fai a mangiare tutta questa torta?
No, ce la do a quello che ha detto no, si, mi fa...
Quello signore, patrzcie, tak to jest mały, mały kawałek sernika, który sobie wziął Salvatore.
perché ha detto che mi faccio chiatto, ce la do almeno a lui.
Nie no, po prostu uwierzyć w to nie można. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki dzień e, w sumie bardziej organizacyjny, bo
Poi, buongiorno. Cześć. Witam, witam.
zapomniałam powiedzieć, że Massimo zawsze musi się wtrącić, jak ja coś mówię.
Ah, nie zapomniałem, ja dużo pomyśleć.
Dzień dobry. Co dużo myślisz?
<laughs> Pensando, pensando, pensando.
A że dużo myślisz? No widzisz, no to nie myśl tyle, bo będziesz stary.
Tak. No, se ne va il cervello.
No tak. <laughs> Słuchajcie, oprócz tego, że dzisiaj z samego rana mieliśmy taki troszeczkę luźniejszy poranek i mogliśmy sobie pojechać na kawę, jakieś śniadanko i tak dalej, no to teraz w drugiej części dnia musimy się troszeczkę bardziej ogarnąć i pojechać na zakupy, do lodówki, do domu, takie wszystkie podstawowe rzeczy. A później nie wiem, jak już wszystko ogarniemy, coś mam jakieś plany na popołudnie, na wieczór?
Andiamo a fare una passeggiata a Nowy Świat.
Chcesz jechać na Nowy Świat?
Eh, trochę spacer na Nowy Świat. Dobra?
No dobra, no to możemy pojechać, może na jakieś lody?
Eh, un bel gelato ci mangiamo.
No dobra, no to pojedziemy, ale jemy dzisiaj w domu chyba, no nie? Nie chce mi się dzisiaj nigdzie wychodzić. Possiamo mangiare stasera a casa.
Ah, guarda che sm...
Co ty robisz? Fermati qua. Mm. Possiamo mangiare oggi a casa?
Eh, oggi stasera mangiamo a casa.
Sì. E vediamo qualche bello film.
Eh.
Va bene, vai. Va.
Fatto bene, no? Facciamo le polpette stasera. Va bene?
Eh, vai, vai, vai. Max musiał polecieć do bankomatu.
Salvatore, testa al vivo. Prova. Testa al vivo.
Ah, dal vivo.
Sì. Uh.
È buono.
Buono?
Buono.
Patrzcie, co je Salvatore, no. Już nie poczekał do kolacji, nie mógł się powstrzymać, widzicie to?
Eh, basta solo il gelato, Salvatore.
Che ho visto come mangi. Vedi sta sta.
A teraz zatrzymaliśmy się w Pizza Eataliano
Sta andrà sciù.
Eh?
na truskawkowe prosecco, które jest przepyszne, słuchajcie.
Sta andrà sciù, non
I zamówiliśmy sobie na przekąskę jedną pizzę, tak żeby po prostu czas napić się, posiedzieć chwilę i później będziemy wracać do domku.
Vabbè, io stavo ancora in gioco, ma ora che succede?
No i tak, kochani, będziemy się pomału zbierać do domku. Chłopaki idą tam przede mną, muszą zapłacić za parking. Um, ale powiem wam, że miło spędziliśmy e, dzisiaj czas. Minął nam ten dzień naprawdę bardzo szybko. A jutro, jutro odbieramy gości, ponieważ przylatuje żona Salvatore z córką i będą tutaj przez jakieś dziewięć dni chyba, o ile się nie mylę. Także będzie się działo. Nie wiem co prawda jak będzie z nagrywaniem vlogów, ale mam nadzieję, że uda nam się jakoś to wszystko fajnie zorganizować i pokazać wam co i jak. I jeszcze jedna ważna informacja na zakończenie dzisiejszego vloga, ponieważ cały czas się mnie o to pytacie, gdzie jest Enzo? Otóż kochani, mamy okres wakacyjny i Enzo poleciał do Włoch i spędza tam wakacje ze swoją rodzinką. Także na razie go nie będzie. Z tego co wiemy, ma przyjechać do Polski dopiero we wrześniu. Także może wtedy będzie się tutaj udzielał intensywnie w naszych vlogach. Także mam nadzieję, że to zrozumiecie. A myślę, że na dzisiaj to tyle. Piękne mamy słoneczko, w sumie to zachód słońca. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i oczywiście zapraszam do naszych kolejnych filmików. Mam nadzieję, że tym razem spędziliście miło czas. Trzymajcie się cieplutko. Pa!